Demon po prostu przyszedł do kuchni w nadziei na to, że kapnie mu odrobinę mleka, ponieważ zawsze jak robię kawę, zawsze przychodzi wtedy i liczy po prostu na to, że dostanie odrobinę mleczka. O. Proszę, jaka strategia, nie? Demon, ale tam mi cały nie musisz wchodzić, tak? Tak w ogóle pokażę Wam coś. To <laughs> jest moje, a to wszystko tutaj, ta dolna półka to jest Demona, nie? Także mój pies po prostu je lepiej ode mnie. Nie, Demon? I zobaczcie te oczy, kiedy widzi po prostu butelkę mleka. I on tak będzie teraz czekał, aż trochę mu dam. Na szczęście Demon ma jeszcze zdolność trawienia mleka, więc od czasu do czasu, tak wiecie, wlewam mu mniej więcej tyle, że ledwo dno miski zakrywam, ale zawsze do tego ma taką małą miseczkę, bo to są jego duże. Widzę, że nie zjadłeś śniadania, czyli taki głodny nie jesteś, Demon. A gdzie mam małą miskę? A, tam jest. Demonek zaczynał od takiej miseczki. Teraz proszę, jaka różnica. No już, już. Trochę dostaniesz, ale nie za dużo. Widzicie? Jeszcze nie wlałam, a on już się oblizuje. Dobra, wleję ci tą resztę, bo jeszcze mam. Siad. Poczekaj. Masz. No po prostu nie wiem dlaczego, ale za każdym razem jest ta sama reakcja.